Witam cieplutko, jak to ktoś określił, z mojego mini japońskiego e, ogrodu. Może i coś tutaj, coś z tego być, może być to rzeczywiście kierunek, w którym ten kącik będę mogła zagospodarować. Te japońskie ogrody, jak sobie poczytałam, bazują się na tym miniaturowych drzewkach. Ja co prawda mam tutaj, można powiedzieć, jedno, tutaj w tym miejscu rośnie ta jodełka, której się udało odżyć po perturbacjach przy remoncie. Ta niestety zmieniła się w piękny kolor rudy, co oznacza, że już jest totalnie martwa. Ale ten kolor mi podsunął pomysł, żeby w tym miejscu posadzić właśnie takiego miniaturowego czerwonego klonika, który by ją tutaj godnie w tym miejscu zastąpił. Ziemię pokazywałam Wam, moi drodzy, właśnie w tym miejscu, jak ona wygląda i została tutaj nakompostowana, nawieziona, podsypana czym popadnie. Ta hosta chyba nie za bardzo się tutaj dobrze czuje, bo słońce tutaj w tym miejscu dosyć ostro potrafi prażyć. Mimo podlewania liście jej trochę zżółkną, ale jak będzie rosła pod klonikiem, to może trochę cienia jej będzie wtedy bardziej odpowiadała, jak nie, to zmienię jej miejsce. Zakwitł tutaj w tym miejscu kwiatuszek. Oczywiście nazwy tradycyjnie nie pamiętam. Sama go posadziłam, sama kupiłam. Pierwszy z różnego miksu kolorowych. On oczywiście teraz już jest tak wieczorową porą, więc on się zwija, ale naprawdę jest przepiękny. Czekam na jego kolegów. Oczko powoli zagospodarowywuję. Na razie układam kamienie. Później będę nasadzać jakieś rośliny, które by tą folię skutecznie przykryły. Trudne, szczerze mówiąc, zadanie. Deszczówka, która wypełnia wodę, no mogłaby jeszcze trochę się postarać i deszcz też. Tak jak pokazywałam z daleka, ta jodełka powolutku wraca do życia. To jeszcze jest kawałek suchego, który muszę um, odciąć. Będę ją fajnie formować. Zresztą ona bardzo wolno rośnie, ale może rzeczywiście będzie tutaj częścią tego japońskiego ogrodu. Taka roślinka, która ma takie no, listeczki w ciapki, fajnie się tu prezentuje. Susza, no niestety dała się we znaki. Teraz troszkę popadało, więc te rośliny naprawdę odżyły, ale podlewanie, podlewanie i podlewanie.
A słońce tutaj prażyło, aż dziwne, bo no, latem jak się ukazuje, to słońce chodzi u mnie wysoko w tym miejscu. Niebieska trawa już fajnie zakwita. Jest piękna, jestem z niej strasznie dumna. Udało mi się ją, bo ją sobie ładnie na, na, na wiosnę przycięłam, suche, a ona się za to tak pięknie odwdzięczyła. Tutaj mam taką roślinkę, nie wiem co, wygląda fajnie. I tam to małą trawkę, którą posadziłam, to miało być wysokie, więc przy tej nawłoci, bo to chyba jest nawłoć, myślałam, że to wysokie sobie da radę. Nawłoć wystrzeliła szybko, a to tam siedzi. Kwiatuszki w mojej wazie też już fajnie się prezentują. Pelargonia fajnie zakwita. Trawki, które nasadziłam, też mają się dobrze, też zakwitły. Ta bordowa też zaczyna fajnie, um, fajnie się prezentować. Zobaczymy. Jeszcze myślę, że tutaj uda mi się coś dosadzić, ale na razie daję im szansę, żeby one zajęły sobie tyle miejsca, ile potrzebują. Co słychać u róż? Róże prezentują się tak. Te są tutaj piękne, e, takie pojedyncze, ładnie wyglądają. Zdrowe, fajne listeczki. E, między różami zagościła lilia. Nie wiem, jaki będzie miała kolor, ale zobaczymy. Ta róża, która pnie się tutaj, ja tutaj dałam jej taki metalowy pręt, bo ona sięga, sięga, sięga i jeszcze sięga. I myślę, że będzie to kandydatka do zaszczepienia ją, znaczy do rozmnożenia i posadzenia jej przy tej pergoli, którą zamierzam zrobić tam na początku ogrodu. Ta róża została zaatakowana przez mszycę. W ruch poszły tradycyjnie żółte wstążeczki i czekam na mrówki, żeby zrobiły z tym porządek. Ja tutaj też dosadziłam róża, którą kupiłam, też zaczyna się otwierać. Ona miała być różowa w białe ciapki, zobaczymy. Nagietek też już poszedł spać. Nasadziłam tu jeszcze takie mini lwie paszcze, aksamitki, bo ja lubię róże. Jak nie są takimi tymi chyba rabatowymi, czy tak to się nazywa, to tak kwitną sobie różnie, prawda? Więc ja zawsze lubię, jak są tam różne kwiatuszki. Z tej strony, po tej stronie alejki prowadzącej do domu, no troszkę się zmieniło. E, rozmnożona przeze mnie, no oczywiście znowu zapomniałam, żurawka. Żurawka, nie mogę tego zapamiętać, ale staram się. E, ma się całkiem fajnie. Tu przeze mnie zakupiona jej koleżanka. No ślicznie się tu prezentuje, jest jedną z piękniejszych. Myślę, że ja tutaj tych żurawek sobie kupię więcej, bo one będą pięknie wyglądały, bo słońce jak zacznie krążyć niżej, to po prostu Um, będą one tutaj robiły zasłoneczko. W tym miejscu też posadziłam tą niebieską trawę i też y, wygląda fantastycznie. To, to ja ciągle zapominam, czy to jest jakiś różanecznik, yy, czy coś. Nie mogę zapamiętać tej nazwy, muszę chyba takie tabliczki sobie wstawiać przy kwiatach. Yy, też ma się całkiem fajnie. Zdrowe listki, nic nie obsycha, lśniące. Odwdzięczył się za to, że był tutaj przy korzeniach. Pomajstrowałam, dosypałam i trochę takiej, yy, chyba trochę kwaśnej ziemi mu zrobiłam, żeby było mu tu dobrze. Chyba udało mi się to zrobić.